Cześć! Błyskawiczne ogłoszenia przed filmem, który zaraz się Wam wyświetli. Chciałem dać znać, jak wygląda u mnie obecnie sytuacja z, że tak powiem, konkursami. I po pierwsze, są konkursy na podstronie na żywo i tam możecie zobaczyć, czy jest jakiś konkurs. W tym wypadku mamy konkurs na wygranie dwóch egzemplarzy Ukrytego Obserwatora i jest to konkurs do 6 września, a nie sierpnia, to muszę szybko poprawić. A drugie miejsce, w którym możecie grać i coś wygrywać, jest to podstrona społeczność, gdzie co tydzień wyskakują Wam trzy książki i wy decydujecie, jaką następną książkę zrecenzuję. No i w komentarzach, jeżeli napiszecie jakiś tam dowolny komentarz, to możecie wziąć udział w losowaniu bonu do Empiku o wartości 50 zł, który to bon jest rozlosowywany na koniec danego miesiąca. Także zachęcam, zapraszam i już nie przedłużam. Zapraszam Was do oglądania filmu. Cześć! Cześć! Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Tym razem mam dla Was książkę Wszystko mam bardziej, napisaną przez pana Jacka Hołuba i wydaną przez jedno z moich ulubionych wydawnictw, czyli wydawnictwo Czarne. Zapraszam. Książka została mi polecona przez moją koleżankę Patrycję, właściwie przyjaciółkę raczej niż koleżankę. No i było to, rzekłbym, strzał. Był to, rzekłbym, strzał w dziesiątkę, ale nim zacznę o tym opowiadać jakoś bardziej, no to standardowo króciutko o strukturze tej recenzji. Na początku opowiadam Wam o zawartości książki, plus pierwsze 5-10% książki, tak by nie było za dużych spoilerów. Następnie mam dla Was trochę cytatów, teraz chyba będzie ich aż 7, które albo mną jakoś tam wstrząsnęły, albo mnie zainteresowały, albo po prostu uznaję, że warto je wam wrzucić. Następnie jest moja mini recenzja wraz z oceną od 5 do 10, bo zwykle po prostu jak mam jakąś słabą książkę, to jej nie czytam, tylko wpisuję tekstową recenzję na Lubimy Czytać i porzucam gdzieś tam w trakcie. No a na końcu mogę wam opowiedzieć co nieco o współpracy z studiem Marfisz Markiem Malmanem. Zerkam tam, bo jest tam po prostu monitor, na którym mam podgląd, jak do was mówię. A oprócz tego wszystkiego, no to na końcu właśnie jest o studiu Marfisz Marek Malman i o ewentualnych konkursach, o których mogliście usłyszeć przed samą recenzją. Zrobiłem taki minutowy wstęp. No ale dobra. Jedziemy już z tym, o czym jest ta książka. Przyznam, że czytałem ją dość dawno i nie zrobiłem recenzji, więc shame on me. W każdym razie mamy tutaj po prostu rozdziały, które mają tam jakieś różne, są de facto różnymi zamkniętymi historiami, nie wiem, autigender o osobie, która zmaga się właśnie z własną płciowością, a jest równocześnie autystykiem. Zjazd do zakładu Redutowa o osobie autystycznej, która jest fanem, to chyba fan tramwajów. No i tam są jeszcze inne rozdziały, trwanie, kruchość, a przecież można inaczej i tak dalej, i tak dalej. No i jeśli myślicie, że Gwałt Polski jest dość ciężką pozycją, ponieważ no wiadomo, tam były same takie super ciężkie historie, no to jeżeli wam to się spodobało, no to wszystko mam bardziej również będzie pozycją dla was. Mnie, przyznam, ona przytłoczyła, bo ponownie mamy tu znowu ciężkie historie, ale tym razem nie są to rzeczy związane z przypadkiem najczęściej albo z jakimiś niefortunnymi okolicznościami, które sprawiły, że doszło do gwałtu, tylko tu mamy zwykle dzieci, które się właśnie rodzą jako neuroatypowi, jako osoby autystyczne. No i po prostu ich życie często jest naznaczone w jakimś tam stopniu mniejszym, większym cierpieniem. Także mi się oczytało super ciężko. Raczej nie mogę wam opowiedzieć zawartości książki, bo po prostu każdy rozdział jest dość krótki, cała książka ma 270 stron i gdybym zaczął o niej opowiadać, to raczej to raczej po prostu bym mógł zacząć ją palić, bo te wszystkie historyjki są na tyle krótkie, że opowiedziałbym o jednej w paru procentach, a już byście mieli ją spaloną. Także myślę, że warto przejść po prostu do cytatów. Pierwszy cytat. W sferze komunikacji atypowe dzieci charakteryzuje opóźniony rozwój mowy, unikanie kontaktu wzrokowego i powtarzanie słów lub zdań, czyli echolalia. Mogą one mieć trudności w wyrażaniu swoich potrzeb i pragnień, interpretacji wyrazu twarzy innych oraz przekazywaniu informacji w sposób zrozumiały dla rozmówcy. W obszarze komunikacji niewerbalnej wyróżniają je słaba lub przerysowana teatralna mimika i ekspresja ciała oraz uboga gestykulacja lub jej brak. Bardzo słabo lub bardzo silnie okazują emocje. Wielu z nich odbiera wypowiedzi dosłownie, nie rozumie poczucia humoru, ironii i metafor. Część osób w spektrum nie mówi, ale posługuje się alternatywnymi formami komunikacji, na przykład pisze, wskazuje piktogramy albo ilustracje. Także pierwszy ten rozdział wstępowy jest taki dość silny, jeśli chodzi o opowieści o tym, jak rozpoznaje się, diagnozuje się osoby autystyczne. No tam mamy właśnie ten rozdział barwy ochronne i tutaj jest już taka ciężka opowieść na start, czyli że w kontaktach społecznych pomagał mi alkohol. Mniej jest wtedy lęku. Po alkoholu odpowiadam na maile. Dużo mnie to kosztuje psychicznie. Czyli tu mamy taką właśnie osobę, która dość słabo żyje i ciężko jej się żyje właśnie jako osobie autystycznej. Następnie mamy gościa, który właśnie był tym fanem tramwajów bodajże. Nauczycielki się go bały w dzieciństwie. Wychowawczyni odeszła, bo ją uderzył. Innej, która nie wiedziała, jak z nim pracować, złamał rękę. I tak dalej, i tak dalej. Także ciężka sprawa. No i tam dalej o nim jest historia taka, że 5 lat później zaczął prowadzić na kanale YouTube kanał Malaris 2045. Sprawdziłem specjalnie dla Was tuż przed nagraniem tego filmu, jak tam dalej z jego kanałem. Niestety od roku nic już nie wrzucił. No i co tam mamy dalej? Nie wiem, no są ciężkie historie, czyli Piotra, który był łasuchem w takim klubie dla osób autystycznych. Bałaś się agresji? Pyta wprost nasz reportażysta asystentki tych osób autystycznych. Tego najbardziej się obawiałem, przyznaję. Ale nie było czego. Oczywiście zdarzało mi się, że dostałem od Piotra z główki. Bywały sytuacje, że musiałem kawałek odejść, bo było za dużo emocji. Jednak wiem, że chłopacy nie chcą mi zrobić krzywdy. Nie ma się czego bać.
I przyznam się, wtedy zaczęło mi już tak dochodzić, że to musiał być bardzo duży przypał, żeby po prostu mieć taką pracę, w której ktoś się bije. Oczywiście moje przypadkiem. No i dalej ten właśnie Konrad, jedna z tych postaci w tym rozdziale, nie odpuścił z polityką nawet wtedy, kiedy wraz z grupą asów, czyli osób autystycznych i Poniatowską poszedł do Radia Wnet, gdzie w audycji współprowadzonej przez osoby z niepełnosprawnością intelektualną mieli rozmawiać o autyzmie. Zamiast tego nieustannie krytykował ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobrę. To był taki śmieszny fragment. Przyznam, że chciałem szukać tej audycji, ale nie mogłem jej znaleźć. No i ostatni ten, kolejny na koniec też 83% książki. I na koniec znowu mamy ciężkie historie. Miałem orzeczoną całkowitą niezdolność do pracy. Od 18 roku życia do maja 20 roku pobierałem rentę socjalną, ale mi jej nie przedłużono. Decyzję o tym, że nie jestem niezdolny do pracy, ZUS z powodu pandemii podjął zaocznie. I on tam walczył o to, żeby być dalej niezdolny do pracy, no bo faktycznie z tej opowieści w tym rozdziale wynikało, że on zdecydowanie jest do tej pracy niezdolny. Także to tyle, jeśli chodzi o cytaciki. No i jeśli chodzi o moją ocenę, no to w tym wypadku no, była to, myślę, za ciężka książka w złym czasie, w sensie byłem wtedy jakiś taki przemęczony i tak dalej, jak ją czytałem, dużo rzeczy na głowie. No i mnie ta książka zupełnie przybiła, przyznam. Nie pamiętam, kiedy to było do końca, ale niemniej jednak była naprawdę dobra, w sensie czytało się oprócz tego, że ją szybko, że była krótka i że te historie były ciekawe i wchodziło się w naprawdę nietypową, powiedzmy, grupę społeczną, do której zwykle raczej jest jakoś spychana na margines, ewentualnie traktowana jako egzotyka przy jakichś tam reportażach na Onecie czy gdzieś. No a tutaj te opowieści były naprawdę interesujące. Także wszystkim wam ją polecam. Polecam wydawnictwo Czarne, no i też różne książki właśnie Mai Staśko. Jej reportaże też są naprawdę spoko. I ode mnie ta książka z czystym sercem dostaje 9 na 10. Zachęcam. Liczę, że chociaż kogokolwiek, kto będzie to oglądał, zachęciłem. Także myślę, że to wszystko. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Widzimy się już niedługo. Cześć!
I to wszystko, drodzy widzowie. Zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania, udostępniania i komentowania tego filmu. A jeśli oczywiście chcecie, no to gorąco zachęcam Was do brania udziału w głosowaniu nad kolejnym filmem na karcie społeczności. Głosowanie odbywa się co tydzień od soboty do środy. I jeżeli będziecie tam też komentować, to każdy komentarz jest losem, w którym można losować bon do Empiku na kwotę 50 zł, który w każdym następnym miesiącu w pierwszą niedzielę jest losowany. W tym wypadku będzie to 3 listopad, a potem tam któryś grudzień, już patrzę, a potem będzie to 7 grudzień. Także gorąco Was zachęcam. No i jeśli jeszcze ktoś nie wie, o co chodzi, no to zachęcam do pozostania jeszcze chwilę i do posłuchania, o co chodzi z moją współpracą z Marfish Studiem Marka Malmana. Dzięki, cześć. Cześć, witam Cię w najgłębszych odmętach mojej recenzji. To jest, jesteśmy już po tym, jak opowiedziałem Ci o książce, następnie podrzuciłem parę cytatów, a na zakończenie dałem swoją opinię i swoją ocenę. A także jesteśmy już po tym, jak zachęciłem Cię do komentowania, czyli jest już po ciemnym ekraniku. Czemu zabrałem Cię aż tutaj? Jesteś pewnie jedną z 10% ludzi, które oglądają recenzję do końca. Mianowicie mamy, o sorry, z tej strony nowego sponsora danego odcinka albo danych odcinków. Jest to studio Marfish, z którym podjąłem współpracę i w którym będą się ukazywały moje recenzje, a właściwie takie trochę embedy tych recenzji. No i to w sumie tyle. Więcej powie Marek, który się pojawi jeszcze po mnie na zakończenie. A ja dziękuję Ci, że obejrzałeś tą recenzję. Obiecuję, że po kilku, kilku odcinkach postaram się już zdjąć te dodatkowe niecałe 4 minuty, które będą wydłużały niepotrzebnie odcinek. Dzięki, cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z wesołą, bardzo wesołą wiadomością. Wiadomością dotyczącą księgarenki Marfisz. Tej mojej księgarenki, za pomocą której sprzedaję swoją trylogię fantasy Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. Otóż, moi drodzy, księgarenka Marfisz, mikrozespół do wielkich zadań, zostanie już niebawem, w ciągu kilku najbliższych dni, powiększony o kolejną osobę. Dołączy do nas znany z internetu pod pseudonimem Skrajnieskonczony pan Dawid Gawałkiewicz, recenzent książek, przeróżnych książek. Pan Dawid Gawałkiewicz napisał kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy recenzji książek. Takie wzmocnienie naszego zespołu z pewnością sprawi, że poziom księgarenki podniesie się bardzo wysoko i będziecie Państwo chcieli coraz częściej korzystać z tych materiałów, które tam w tej księgarence są publikowane. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jego nowo przeczytanych książek. Ja także tutaj sugerując się tymi recenzjami pana Dawida, dołączam do tego moje recenzje, ale to nie wszystko. Otóż zapraszam Was, zapraszam tych, którzy mnie oglądają tutaj na kanale YouTube, którzy śledzą moje poczynania, zarówno jako pisarza, jak też youtubera, czy też człowieka, który publikuje swoje treści na różnych portalach społecznościowych. Zachęcam Was do wsparcia naszego zespołu, do dołączenia naszego zespołu. Macie pomysł na jakieś teksty, na opowiadania, wiersze, recenzje? Ja bardzo chętnie to wszystko opublikuję na stronach księgarenki Marfisz. Zapraszam gorąco. Już niebawem, już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza. Jak również moje skromne, te z serii filmów, które prezentowałem, prezentuję nadal na swoim kanale W Świecie Króla Myśli, z serii filmów książki, które czytam. Zapraszam gorąco na strony księgarenki Marfisz. Tutaj będzie się coraz więcej działo. Taki jest plan, a ja lubię swoje cele osiągać.